Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać pracę nad Mercedesem C L pięćset V osiem, który trafił do nas na zabezpieczenie lakieru powłoką ceramiczną i na dwuetapową korektę lakieru. Już Wam pokazuję dlaczego. Tutaj mamy efekt po korekcie, a tu mamy efekt przed korektą. Poza tym, że lakier jest bardzo zniszczony, yy, no po prostu od eksploatacji, to najprawdopodobniej był myty na myjniach tunelowych. No i niestety to odcisnęło bardzo duże piętno na lakierze. Pracy przy tej bestii będzie co niemiara, a zmierzamy do tego, żeby efekt na całym aucie prezentował się właśnie tak. Czyli auto bez rys, światło skupione. I powiem Wam, że dużo zdrowia będzie nas to kosztowało. No ale efekt finalny na pewno będziecie mieli okazję zobaczyć. Mam nadzieję, że i podziwiać tak samo jak i my. Do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć, witajcie. W zasadzie dobry wieczór. Mamy dwudziestą drugą pięćdziesiąt dwa dnia następnego. Zakończyliśmy pracę nad Mercedesem C L pięćset. Pracę, jeżeli chodzi o korektę lakieru. Tutaj leżą fibry, które zostały użyte do wycierania pasty i do odtłuszczania auta. Jak widzicie, całkiem pokaźna ilość. Korekta dwuetapowa. Efekt pokażę Wam mniej więcej na masce, jak to się prezentuje. Trochę trudno mi to uchwycić na wideo. Tutaj to, co widzicie, to jest zestaw do aplikacji powłoki ceramicznej. Powłoka, jaka będzie nałożona, to oczywiście jedyna i najlepsza powłoka Ceramic Coating od C S A. Zabieram się do pracy, a efekt końcowy pokażę Wam za parę godzin. No więc mamy to. Jest godzina pierwsza czternaście. Zakończyliśmy pracę przy, przy C L-u. No, powłoki nie zakładaliśmy aż trzy godziny. trzy godziny. Yy, robiliśmy to około półtorej godziny, ale wykańczaliśmy jeszcze yy, detale takie jak na przykład szyby czy, czy wydechy, które Wam pokażę. Wydechy były bardzo Mocno pokryte sadzą i udało nam się doprowadzić do, myślę, bardzo przyzwoitego wyglądu. Są czyste i cieszą, cieszą oko. W C L-u zajmowaliśmy się poza lakierem i tym, o czym wam wspominałem, czyli zabezpieczeniem go powłoką ceramiczną, to również wnętrzem. Tu odwrócę ekran na chwilę, żeby wam... A nie, nie odwrócę. Nie ma takiej opcji. <laughs> W każdym razie wnętrze C L-a wygląda tak. Zajmowaliśmy się absolutnie wszystkim, mimo swojego wieku, bo jest to auto czternastoletnie. No, prezentuje się bardzo dobrze. Stara myśl technologiczna niemiecka jednak daje radę. Wszystko w skórze. Skóra oczywiście była, no nie była taka ładna kremowa. Była raczej, bym powiedział, szara, yy, szara i brązowa. Ale udało się wszystko doczyścić. Przyciski się nieco lepiły, ale też yy, właściciel myślał, że są do wymiany. Okazało się, że wystarczy je po prostu porządnie wyczyścić. Efekt, który uzyskaliśmy, to jest dokładnie ten efekt, o który nam chodziło. Czyli lustrzane odbicie. Siema. Widać wszystko jak na dłoni. Powłoka, zanim osiągnie swoje pełne parametry, minie jeszcze kilka, kilkanaście godzin. Dlatego auto postoi sobie do jutra w klimatyzowanym pomieszczeniu. Jako deser i smaczek powiem Wam, że to był nasz najbardziej wymagający projekt w tym tygodniu, ale robiliśmy jeszcze dwa chociażby dzisiaj. To Mercedes E-klasa, który również przyjechał do nas na zabezpieczenie powłoką ceramiczną. Ten Mercedes akurat trafił do nas bezpośrednio z salonu i tutaj również powłoka Ceramic Coating. I jeszcze jeden nasz pacjent. Tu Wam pokażę, bo tu mamy fajnie to doświetlone. Kia Sportage. Auto świeżo z salonu. Również powłoka ceramiczna, która robi naprawdę fenomenalną robotę, jeżeli chodzi o wygląd auta. Ten tak zwany wet look na wszystkich trzech samochodach, na wszystkich jest ta sama powłoka. Ceramic coating. Przepraszam, że mówię trochę nieskładnie, ale zmęczenie daje, daje znać o sobie, bo to były naprawdę dwa ciężkie dni pracy przy C L-u, a dodatkowo trzeba było zająć się inną pracą.
Jeżeli yy, to wszystko Wam się podobało, mam nadzieję, że tak, to dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.